Dzień dobry. Słuchajcie, poprosiłem jedną osobę, aby mi coś kupiła w Action. A tym czymś jest zajefajny, malutki powerbank 5000 mAh z funkcją ładowania bezprzewodowego, czyli nadaje się do wszystkich iPhone'ów, a przede wszystkim nadaje się do mojej Motorola, z czego się bardzo cieszę. W komplecie dostajemy dwa krążki samoprzylepne, magnetyczne. Zobaczcie, aby łatwiej było przypasować, przymocować ten powerbank. Dostajemy kabelek zwinięty udającym w druciku udającym papier ekologiczny, a to jest plastik. No i dostajemy oczywiście instrukcję obsługi. Jak wspomniałem, moc 5000 mAh. No nie wiem, czy ktoś to przeczyta. Może jak włączę makro w telefonie, to wtedy. Taka szybka instrukcja obsługi, jak to można pod case'a podkleić. Mam zamiar to zrobić, ale na razie spróbujemy, czy to w ogóle działa. Ładowanie przewodowe, ładowanie bezprzewodowe. Bardzo fajna sprawa, słuchajcie. Dwa wejścia USB-C i USB-A. Włącznik, wyłącznik do sprawdzania stanu naładowania. W tej chwili jest na połowie. Pamiętajcie, zawsze klikamy dwa razy, żeby to wyłączyć. No niestety, tutaj to nie działa. Dziwne. No i dobra. To może spróbujemy, czy to w ogóle działa. Włączona. Może ściągnę tego case'a na razie. Nie wiem, jak to przycelować. Aha, ja go muszę włączyć. Tak, bo ja go wyłączyłem. O, jest, ładuje. Widzicie? Trzymam go w tej chwili, bo normalnie to by był przyklejony na magnes. Tak, ładuje, działa. No bardzo się cieszę, słuchajcie. Cena to 49,95.
Mi może na jedno ładowanie starczy, chociaż wątpię, bo to jest 5000, a realnie jest na pewno ze 3600, bo tak to się przelicza. Tak samo jak macie telefony z baterią 5000 mAh, to tak naprawdę ona ma 3800, 400. No ale tak to już jest w przeliczaniu na te miliampery, na te baterie, które są w telefonach. No dobra, to tylko chciałem się tym Wam pochwalić, że kupiłem nowy powerbank, z którego się bardzo cieszę. Cześć!